Dzień dobry, witam bardzo serdecznie o poranku i zapraszam Państwa gorąco do wspólnej zabawy, do wygrywania pieniędzy. Wieści z zewnątrz są takie, że jest zimno, także jeśli macie możliwość zostać troszkę, no na szczęście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę Pani, prosimy o odpowiedź.
Klucz.
Brawo, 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 sto złotych dla Pani, gratuluję refleksu, świetnie. Proszę Państwa, uwaga, bo przy kolejnej rundzie każda z tych literek, którą w tej chwili piszę, będzie miała duże znaczenie. Dobrze? Uwaga! Bo kolejne słowo, za które będzie można wygrać pieniądze, też musi być słowem pięcioliterowym, też musi zaczynać się na K, ale do końca tej gry, czyli przez następnych wiele literek K i głównym utrudnieniem tej zagadki, tym co powoduje, że jest ona nieprzewidywalna, jest to, że... Dobry, proszę pana, udało się e, słowo do drugiej rundy dopasować.
Tak, będzie kapeć.
Czy może pan powtórzyć, przepraszam?
Kapeć.
K, A, P. Brawo, brawo, brawo. Takie proste słowo, kapeć na pewno jest pod ręką o poranku. <laughs> Brawo. sto złotych dla pana, świetnie. Proszę państwa, widzę, że ja tu panikuję. No tymczasem całkiem nieźle sobie radzicie. No to w takim razie kolejna runda. I w takim razie uwaga, bo być może już ktoś się szykuje do mnie z telefonem. Jeszcze nie? <laughs> W pierwszej literze po K. Trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, osiem rund. Osiem rund. Proszę Państwa, osiem rund w tej grze to jest, to jest bardzo bogaty plan. Ale jak będziemy w tym tempie rozwiązywać kolejne rundy, to myślę, że jest szansa, że nie tylko tę zagadkę rozwiążemy, przy czym wygra tutaj aż osiem osób pieniądze, ale jeszcze mam nadzieję coś szybciutko zagramy później w innym stylu. Widzę, że są trudności. Przez to A wykluczone po K. Jest ktoś gotowy? Proszę Państwa. Kolejne sto złotych czeka. Na razie udało nam się naprawdę w bardzo szybkim tempie rozwiązać dwie pierwsze rundy. Spore utrudnienie przez to, że A zostało wykluczone na drugiej pozycji, ale to jest dopiero trzecia runda. Przed nami jeszcze sześć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę Pani, jakie słówko Pani dopasowała?
Komin.
Brawo, brawo, sto złotych dla Pani, świetnie. Gratuluję, pięknie Pani wybrnęła. Mm, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie słowo Pan dopasował?
Krzak.
Brawo, brawo, sto złotych dla pana, świetnie. Proszę państwa, proszę zobaczyć, jak pięknie można było wybrnąć tutaj z braku samogłosek <laughs> po literze K. Krzak i też proste słowo, a pan wygrywa sto złotych. I mamy kolejną rundę za sobą. Świetnie. Cztery rundy w szybkim tempie. Proszę państwa, jeśli tak dalej pójdzie, to nie tylko poradzimy sobie z kolejnymi czterema rundami. W sumie już tylko połowa drogi przed nami, druga. Ta trudniejsza niestety, no bo to są kolejne litery, które się pojawiają, ale świetnie państwu idzie. Proszę zobaczyć, cztery osoby w ciągu paru minut zarobiły po sto złotych, <laughs> więc yy, mam nadzieję, że tak będzie dalej. Dobrze? A potem coś tam może jakieś... Wczoraj yy, całkiem, całkiem w sumie nieźle muszę powiedzieć, bo nawet z najtrudniejszymi